Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy postanowiliście po raz kolejny poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie kolejnego audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy odcinek zatytułowałem Irak, kraj, w którym polski kapelan został dyplomatą, a wszystko zaczęło się od strzału moździerzowego. Znaczy kilku strzałów moździerzowych, ale zanim zaczniemy strzelać, to najpierw wprowadźmy się w sytuację. To była sobota czerwcowa, walki z sadrystami jeszcze trwały. Wiecie Państwo, sobota jest to takim dniem w naszej kulturze, że nawet gdzieś tam w działaniach wojennych robi się tego dnia, szczególnie wieczorem, jakieś takie leciutkie rozluźnienie. No i w obozie tam gdzieś ktoś oglądał sobie telewizję, ktoś inny wydzwaniał do żony. Stół ping-pongowy oblegany był, bo to wiecie Państwo była zasada, kto wygrany zostaje przy stole, reszta czeka na swoją kolejkę. No i tak to się wszystko toczyło. Ja poszedłem wieczorem, tego dnia wieczorem miałem służbę, miałem wyjechać na patrol. Poszedłem wieczorem do Camp Commandera na instruktaż odnośnie nocnych działań. Camp Commander to był oficer odpowiedzialny za ochronę i obronę obozu. On powiedział mi, co mam robić. Wyszedłem stamtąd i przed sztabem na ławeczce siedział Mariusz Tołwiński, ksiądz kapelan naszej brygady, batalionu, nawet nie wiem, generalnie ksiądz kapelan. On był dla wszystkich. Muszę Państwu powiedzieć, że ja się plotkami nie zajmuję, niemniej jednak wieść gminna nosiła, podawana tak zwaną pocztą pantoflową, że jeżeli szeregowemu żołnierzowi zabrakło kilka złotych do pierwszego, to udawał się <laughs> po prośbie, czy tam pożyczyć kasę do księdza kapelana. Mało tego, jeszcze tam złe języki głosiły, że ksiądz kapelan potrafił pożyczyć kilka groszy, czy tam parę groszy i nigdy się nie upomnieć o zwrot, jak żołnierz nie miał. Żołnierz nigdy nie ma pieniędzy, w związku z tym domyślam się, że ksiądz kapelan prowadził tak zwaną kasę bezzwrotnych pożyczek, ale jeszcze raz powtarzam, ja się plotkami zajmuję, moi słuchacze także i w związku z powyższym porzućmy ten temat. Niemniej jednak to dużo mówi o księdzu Mariuszu Tołwińskim. No i ksiądz wtedy w sobotę zagaił mnie pytaniem, które zadawał mi średnio 2, 3, 4, 5 razy w tygodniu, kiedy przyjdę się wyspowiadać. Ja mu odpowiedziałem, że nie będę się u niego spowiadał, bo oszczędzam jego serce. Zaczęliśmy tam się kłócić, przekomarzać, jak to zwykle z Mariuszem. Muszę Państwu powiedzieć, że ta twarz jego to było takie uosobienie dobroci. Oczy wesołe, pogodne i ten człowiek był ciągle uśmiechnięty. Nawet jak gdzieś tam zaklął, a to mu się zdarzało, to jednak był ciągle uśmiechnięty. Chodzące takie dobro. Brat Łata, tam szeregowcy go zaczepiali, żeby sobie pogadać z nim. Tam, no wiecie Państwo, nie budził żadnego respektu, ale budził potężny szacunek. Potężny szacunek i I chwilę sobie z nim pogadałem, kiedy nagle słychać było tylko świst, a następnie kilka wybuchów potężnych. Ja pobiegłem do mojego samochodu, tam już wojsko czekało na mnie, wyjechaliśmy na miasto, bo istniało podejrzenie, że te granaty moździerzowe mają za zadanie odwrócić uwagę, a później miał być może tam przewidywano napad czy atak sadrystów, tak, na kamp. Nic takiego się nie stało i wszyscy zaczęli się zastanawiać, jak to możliwe, wiecie Państwo, że w malutką bazę położoną w centrum miasta trafiono z 2 kilometrów, znaczy nie trafiono na szczęście w bazę, ale w jej pobliże z 2 kilometrów z moździerza w nocy. No duże wyzwanie, nawet dla doświadczonych artylerzystów i ci mądrzy ludzie dumający, dumający doszli do wniosku, że takim wskaźnikiem była wieża minaretu, jasno oświetlona, która wystrzelała w powietrze z pobliskiego meczetu. No i należało to wygasić światła, bo one tak no, były widoczne naprawdę z daleka, nie? No ale jak wygasić światła, skoro przepisy i konwencje mówią jasno, na to był położony bardzo duży nacisk, że pod żadnym pozorem nie wolno ingerować w obrzędy religijne ludności lokalnej, ani też nachodzić miejsc kultu religijnego. Także strzelano do nas najczęściej z cmentarza, dlatego że <laughs> przeciwnik wiedział, że no my tam zwyczajnie nie wejdziemy ze względu na przepisy. Ja już abstrahuję od tego, czy one były mądre, czy inne, ale jednak nacisk był na to, żeby szanować ludność lokalną bardzo, bardzo duży położony. No i wejść do meczetu, no nie bardzo. Stanąć samochodem kilkadziesiąt metrów przed nim i ostrzelać te światła na minarecie, no to absolutnie to się w głowie nie mieści. Wbrew pozorom, muszę Państwu powiedzieć, że ostrzelanie tych żarówek na górze byłoby <laughs> chyba w świetle prawa mniejszym występkiem, wykroczeniem czy tam przestępstwem niż wejście na teren lokalnej świątyni, tak? No ale też no, każdy ma rozum i każdy wie, że nikt nie będzie strzelał do świateł, tak? No, z karabinu maszynowego, no bo to byliśmy Polakami, jesteśmy Polakami, a nie z ludźmi ze stepów. Już nie będę rozwijał tego wątku tutaj. No i w końcu pryncypał się mnie pyta, co tu o tym myślisz. No nie wiem, no ale jakoś tak, nie wiem, jak to się stało. Żadna to moja analiza, ja nie będę opowiadał teraz Państwu, jaki byłem pomysłowy Dobromir, tylko być może ta wczorajsza rozmowa sobotnia spowodowała, że przypomniał mi się ksiądz Mariusz i mówię do dowódcy, mówię, wie pan co, no może byśmy z Mariuszem pogadali, no niech pojedzie do tego muezina, tak, no ksiądz z muezinem, tak, no <laughs> zawsze się dogadają szybciej niż tam jakiś inny Bolek z muezinem.
No i stary poparł to. Ja załadowałem Mariusza na samochód, czy do samochodu i pojechaliśmy do meczetu. Mariusz, muszę Państwu powiedzieć, że kapelani wojskowi polscy, nie pamiętam jak amerykańscy, chodzili całkowicie rozbrojeni. Oni mieli tylko hełm i kamizelkę przeciwodłamkową, natomiast nie posiadali przy sobie żadnej broni. I Mariusz siedział w tym samochodzie, przekładał sobie paciorki różańca w taki charakterystyczny, no on ciągle tam gdzieś chodził z różańcem i ciągle, ciągle przekładał te paciorki różańca. Siedział w tym samochodzie, wiecie Państwo co, całkowicie wyluzowany. Ja nie widziałem człowieka jeszcze, który by się nie bał, a on się faktycznie nie bał. I sobie tam szeptał swoje zdrowaśki. Zawieźliśmy go do tego meczetu. On gdzieś zapukał do takiej furty metalowej w murze wysokim. Otworzył mu taki dziadziu zasuszony w tej kefii, tej takiej, u nas to się nazywa arafatka, ta chusta na głowie. Mariusz położył prawą dłoń na sercu zgodnie z obrządkiem islamskim czy ze zwyczajem islamskim i powiedział en salam alejkum, czyli witam cię, dzień dobry, to chyba jest taki odpowiednik. Arab odpowiedział mu tak samo i panowie zniknęli w czeluści meczetu. W ogóle meczet był otoczony takim wysokim murem, ja wiem, na jakieś 3,5, może 4 metry. No i wiecie Państwo, no ksiądz poszedł, my czekamy. Upłynęło, ja wiem, z 25 może minut, może pół godziny. Wyszedł Mariusz, no i się ładuje na samochód. No ja się go pytam, mówię, ty, padre, no ja się do niego zwracałem padre. Mówię, padre, no i co załatwiłeś? A on mi odpowiada, no co Bóg dał, nie? Ja mówię, ty mi nie mów, co Pan Bóg dał, tylko mi mów, co ja mam staremu powiedzieć, nie? Bo to co mam iść do dowódcy i mu co zameldować? Co Pan Bóg dał? <laughs> To ma być konkret, prawda? To... No i wtedy Mariusz powiedział, że on będzie rozmawiał z dowódcą i zwolnił mnie z tego obowiązku, z czego skwapliwie skorzystałem. I wiecie Państwo co? Czekaliśmy do wieczora i tam zmrok zapada w ciągu 3, 4, 5 minut. I o godzinie 20, jak już się zrobiło całkowicie ciemno, może trochę później, nie pamiętam już nawet. Wiem, że jak się zrobiło całkowicie ciemno, nie rozbłysły światła na minarecie. Także cała okolica była idealnie zaciemniona, nic nie było widać, nie? Nie wiem. Ja pytałem później, mówię, chodź padre, poopowiadasz mi coś tam, jaką gawędę ucinałeś z tym lokalnym twoim friendem po fachu, tak? O, ale nie chciał mi, kazał mi spadać na drzewo, no. <laughs> Takie to czasami są nieraz żołnierskie rozmowy. Ale muszę Państwu powiedzieć, że no byłem pod dużym wrażeniem.
Pierwsze duże wrażenie zrobiło na mnie to, że on się kompletnie nie bał. Ja tego nie potrafię opisać słowami. To by trzeba było zrobić zdjęcie, ale ono by też nie... Bo najwięcej mówiły oczy księdza, jak siedział w tym samochodzie, w rozpiętym niedbale hełmie, w takiej narzuconej na siebie tej kamizelce przeciwodłamkowej i przekładał sobie ten różaniec i coś tam bezgłośnie ruszał wargami. No to duża sztuka. Ja osobiście tak no, nie brakuje mi słów. Nie byłem nigdy blisko ani obrzędów religijnych, ani wiary. Dlatego też no, wtedy byłem bardzo zdziwiony, że praktycznie wnętrze, dusza, wiara, psychika jest mocniejsza niż ten zwierzęcy, jesteśmy przecież zwierzętami, strach zewnętrzny. No i okazało się, że jednak polski ksiądz, ksiądz wojskowy, tak, kapelan, dał radę porozumieć się z Irakijczykiem, z irakijskim duchownym. Duża sztuka, no ale właśnie do dużych sztuk, do czynienia dużych sztuk są chyba powołane osoby duchowne, prawda? Zostawiam Państwa z przemyśleniami. Strasznie cieszę się, że mogłem do Was przemówić i przypominam, że był to audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek nosił tytuł Irak, kraj, w którym polski kapelan został dyplomatą. Do usłyszenia.